J.R.R. Tolkien, czyli Hobbit, czyli tam z powrotem. W pewnej norze ziemnej mieszkał sobie pewien hobbit. Nie była to szklaradna, brudna, wilgotna nora, rojąca się od robaków i cuchnąca błotem, ani też sucha, naga, piaszczysta nora bez stołka, na którym można by usiąść, też i bez dobrze zaopatrzonej spiżarni. Była to nora hobbita, to znaczy nora z wygodami. Miała drzwi doskonale okrągłe, jak okienko okrętowe, pomalowane na zielono, z lśniącą żółtą mosiężną klamką, sterczącą dokładnie pośrodku. Drzwi prowadziły do hallu, który miał kształt rury i wyglądał jak tunel. Był to bardzo wygodny tunel, z barezją na ścianach i chodnikiem na kafelkowej podłodze. Nie brakowało tu politurowanych krzeseł ani mnóstwa wieszaków na kapelusze i płaszcze, bo hobbit bardzo lubił gości. Tunel wił się w skrętach, wił się i wił, wydrążając się w głęboko, choć wcale nie prostą drogą. Wielu mil, a mnóstwo okrągłych drzwiczek otwierało się po tej samej i po drugiej stronie. Hobbici nie uznają schodów, sypialnie, łazienki, piwnice, spiżarnie, mnóstwo spiżarni, garderoby. Hobbit miał kilka pokoi przeznaczonych wyłącznie na ubrania. Kuchnię, jadalnię, wszystko co mieściło się na tym samym piętrze, a nawet wzdłuż tego samego korytarza. Najparadniejsze pokoje znajdowały się z lewej strony, patrząc od wejścia. Ponieważ tylko te miały okna głęboko osadzone, okrągłe okna z widokiem na ogród, a dalej łąki zbiegające w dół ku rzece. Ów hobbit był bardzo zamożnym hobbitem, a nazywał się Baggins. Bagginsowie żyli w okolicy pagórka od niepamiętnych czasów i cieszyli się powszechnym szacunkiem nie tylko, że prawie wszyscy byli bogaci, lecz także dlatego, że nigdy nie miewali przygód i nie sprawiali niespodzianek. Każdy z góry widział, co Baggins powie o tej czy o innej sprawie. Tak o, że nie potrzebował go trudzić zadawaniem pytań. W tej historii opowiem o Bagginsie, którego spotkała przygoda i który zrobił oraz powiedział wiele rzeczy niespodziewanych. Mógł Mógł był wskutek tego utracić szacunek sąsiadów, ale zyskał, no przekonacie się sami. Czy coś zyskał w końcu? Matką naszego hobbita. Ale co to jest hobbit? Zdaje mi się, że wymaga to wyjaśnienia. W dzisiejszych czasach bowiem hobbitów bardzo rzadko można spotkać. Nie ma ich wiele, ale poza tym unikają dużych ludzi, jak nazywają nas. Hobbici są, czy może byli, małymi ludźmi, mniejszymi od krasnoludków. Różnią się też od nich tym, że nie noszą brody, lecz znacznie większymi od tulipanów. Nie uprawiają wcale albo prawie wcale czarów, z wyjątkiem chyba zwykłej, powszedniej sztuki, która pozwala im znikać bezszelestnie i błyskawicznie. Kiedy duzi, niemądrzy ludzie, jak ty i ja, zabłądzą w ich pobliżu, hałasując niczym słonie, tak że na mile można ich usłyszeć, hobbici są skłonni do tycia, zwłaszcza że w pasie miewają wpięte w brzuchy. Ubierają się kolorowo, najchętniej żółto i zielono. Nie używają obuwia, ponieważ stopy ich z przyrodzenia są opatrzone twardą podeszwą i porośnięte bujnymi, ciemnymi, brunatnym włosem. Podobnie jak głowa, zwykle kędzierzawa, mają długie, zręczne, smagłe palce i poczciwe twarze, a śmieją się dużo, basowo i serdecznie, szczególnie po obiedzie, który w miarę możliwości jadają dwa razy dziennie. Teraz już wiecie o nich dość, na początek. Jak więc mówiłem, matką naszego hobbita to jest Bilba Bagginsa. Słynna, bardzo słynna, była słynna Balladyna Tuk, jedna z trzech niepospolitych córek starego Tuka, głowy wszystkich hobbitów mieszkających za wodą, czyli za rzeczką, która płynęła u stóp pagórka. Powiadano, że dawnymi czasy ten i ów Tuk brał żonę z plemienia czarodziejów. Nieszczęśliwi twierdzili, że były to gobliny. Rzeczywiście Tukowie zawsze mieli w sobie coś niezupełnie hobbickiego. A od czasu od czasu zdarzało się, że ktoś z członków tego rodu wyruszał w świat szukać przygód. Co prawda Belladonna Tuk, odkąd została panią Bungową Baggins, nie miewała żadnych przygód.
Bungo, ojciec Bilba, zbudował dla niej częściowo za jej posąg norę jak wspaniałą, że nie znalazłoby się nic podobnego ani pod pagórkiem, ani za wodą. I w tej norze mieszkali małżonkowie aż do końca swoich dni. Mimo wszystko wydaje się prawdopodobnie, że Bilbo, jedyny syn Belladonny, chociaż wyglądał i zachowywał się dokładnie tak, jakby był drugim wydaniem swojego lidnego i spokojnego ojca, odziedziczył się po kądzieli. Ziarenko dziedzictwa i że to ziarenko czekało na tę okazję, by zakiełkować. Okazja jednak się nie nadarzyła, aż Bilbo dorósł, skończył 50 lat, czy coś około tego, zamieszkał w pięknej hobbickiej norze zbudowanej przez ojca w norze, którą wam opisałem, i tak, jak się zdawało, osiadł w swoim domu na dobre. Dziwnym trafem pewnego ranka, dawno, dawno temu, w czas dla świata spokojny, gdy mniej na nim jeszcze nie było zgiełku, a więc więcej zieleni, gdy hobbici żyli licznymi i szczęśliwymi, a Bilbo Baggins, zjadłszy śniadanie, stał pod swymi drzwiami i ćmił olbrzymią, długą, drewnianą fajkę, sięgającą mu prawie do kosmatych palców u nóg. Przechodzi tamtędy Gandalf. Gandalf. Gdybyście o nim słyszeli, dodaj ćwierć tego, co ja. A ja słyszałem ledwie małą cząstkę tego, co o nim mówią. Już byście wiedzieli, że czeka was na pewno niezwykła historia. Gdziekolwiek bowiem zjawił się Gandalf, opowieści i przygody jakby cudem wyrastały dookoła niego. Nie przechodził drogą pod pagórkiem od bardzo dawna, a mianowicie od śmierci swojego przyjaciela, starego Tuka. To też hobbici niemal zapomnieli, jak wygląda. Małe hobbity i hobbitki zdążyły dorastać przez czas, gdy Gandalf bawił w sobie wiadomych sprawach daleko za pagórkiem i po drugiej stronie wody. Nic więc nie podejrzewał Bilbo, gdy owego ranka zobaczył małego staruszka w wysokim, spiczastym kapeluszu, w długim, szarym płaszczu, przepasany srebrną szarfą, z długą, siwą brodą sięgającą poniżej pasa, obutego w ogromne czarne buty.
Dzień dobry, powiedział Bilbo i powiedział to z całym przekonaniem, bo słońce świeciło, a trawa zieleniła się pięknie. Gandalf jednak spojrzał na niego spod bujnych, krzaczastych brwi, które sterczały aż poza szerokie rondo kapelusza. Co chcesz przez to powiedzieć? Spytał. Czy życzysz mi dobrego dnia, czy oznajmiasz, że dzień jest dobry, niezależnie od tego, co ja nim myślę? Czy sam dobrze się tego ranka czujesz? Dobrze. Czy może uważasz, że dzisiaj należy być dobrym? Wszystko naraz, rzekł Bilbo, a na dodatek, że w taki piękny dzień dobrze jest wypalić fajkę na świeżym powietrzu. Jeżeli masz przy sobie fajkę, siądź przy mnie. Poczęstuję cię moim tytoniem. Nie ma co się śpieszyć, cały dzień przed nami. To rzekłszy Bilbo, siadł na ławce obok swych drzwi, założył nogę na nogę i dmuchał pięknym siwym kółkiem dymu, które nie tracąc kształtu pożeglowało w powietrzu aż na szczyt pagórka. Bardzo ładnie, powiedział Gandalf, ale nie mam dziś czasu na puszczanie kółek z dymu. Szukam kogoś, kto by zechciał wziąć udział w przygodzie, to znaczy w wyprawie, którą właśnie przygotowuję. Bardzo trudno kogoś takiego znaleźć. Ja myślę, że trudno w naszych stronach. My tu jesteśmy naród prosty i spokojny. Nie trzeba nam przygód. Przygody? To znaczy nieprzyjemności. Zbudzony spokój, brak wygód. Przez takie rzeczy można się spóźnić na obiad. Nie pojmuję, co się w tym może komuś podobać. Rzekł nasz pan Baggins, zatknął wielki palec lewej ręki za wycięcie kamizelki pod pachą i wypuścił drugi z kolei jeszcze większy pierścionek dymu. Potem sięgnął po ranną pocztę i zaczął czytać listy, udając, że nie zwraca wcale uwagi na staruszka. Doszedł do wniosku, że nie jest to odpowiednie dla jego towarzystwo i chciał się go czym prędzej pozbyć. Ale Gandalf nie ruszył się z miejsca, stał oparty na lasce, nic nie mówiąc, przyglądał się hobbitowi. Aż w końcu Bilbo zmieszał się, a nawet trochę rozgniewał. Dzień dobry wreszcie. Nie życzymy sobie tutaj żadnych przygód. Dziękujemy pięknie. Spróbuj za pagórkiem albo po drugiej stronie wody. Miało to znaczyć, że uważa rozmowę za skończoną. Jakże wiele różnych znaczeń w twoich ustach. Dzień dobry? Rzekł Gandalf. Tym razem chciałeś to przez to powiedzieć, że masz mnie dość i że dzień nie będzie naprawdę dobry, póki stąd nie odejdę? Ależ co znowu, co znowu, drogi panie? Proszę cię, wybacz, bo coś mi się zdaje, że nie znam twojego nazwiska. Tak, tak, mój drogi, ale ja znam twoje nazwisko, panie Bilbo Baggins.
Ty także znasz moje, chociaż zapomniałeś, jak wygląda ten, kto je nosi. Jestem Gandalf. Gandalf to ja. Nie do wiary, że doczekałem, by mnie syn Belladony Tuk częstował swoim dzień dobry. Jak wędrownego karmarza, co handluje guzikami. Gandalf, Gandalf! Wielkie nieba! Czyżby ten sam wędrowny czarodziej, co podczas przyjęć opowiada tak cudowne historie o smokach, goblinach i wielkoludach, o ratowaniu księżniczek i niespodziewanych sześciu widomych synów? Ten Gandalf, może który puszczał takie nadzwyczajne, wspaniałe sztuczne ognie? Cudowne, strzelały w górę jak olbrzymie ogniste lilie, lwie pyszczki i złoty deszcz i wisiały w półmroku na niebie. Przez cały wieczór zauważyliście już z pewnością, że pan Baggins nie był wcale takim prozaicznym hobbitem, za jakiego chciał uchodzić, i że bardzo lubił kwiaty. Ach, niechście! Ciągnął dalej. Czyżby ten sam Gandalf, z którego namowy wiele spokojnych chłopców i dziewcząt ruszyło w świat po szaleńcze przygody? Słowo daję, życie byłoby wtedy wcale zabaw. To znaczy, chciałem powiedzieć, że w swoim czasie narobiłeś niemało zamieszania w tej okolicy. Przepraszam cię, nie miałem pojęcia, że wciąż jeszcze zajmujesz się tymi rzeczami. A cóż bym mógł robić innego, odparł czarodziej. Swoją drogą rad jestem, że to i owo zapamiętałeś o mnie. Mam wrażenie, że moje ognie sztuczne w każdym razie mile wspominasz, a to już budzi we mnie nadzieję. Doprawdy, przez przyjaźń dla twego dziadka, starego Tuka i tej biednej Belladony dam ci to, o co mnie prosiłeś. Wybacz proszę, o nic nie prosiłem. Owszem, owszem, nawet dwukrotnie. Prosiłeś o wybaczenie, udzielam ci tego, a nawet zrobię więcej, myślę, że na tę wyprawę, żebyś użył zgody. Będzie to bardzo zabawne dla mnie, a dla mnie bardzo zdrowe, a w dodatku prawdopodobnie korzystne, oczywiście jeśli w ogóle zejdzie z tego cało. Przepraszam, nie życzę sobie przygód. Dziękuję ślicznie. Nie dziś, do widzenia. Ale proszę cię, zejdź do mnie na herbatkę, kiedy ci dogadza. Czemuż by nie jutro na przykład? Przyjdź jutro, do widzenia. To rzekłszy, hobbit zrobił w tył zwrot, skoczył do wnętrza nory przez okrągłe zielone drzwiczki, które zatrzasnął za sobą pośpiesznie. Nie tak jak pośpiesznie, by Gandalf mógł się poczuć dotknięty. Bądź co bądź, czarodziej to czarodziej.
Po kiego licha zaprosiłem go na herbatę? Rzekł do siebie Bilbo, kierując się w stronę spiżarni. Dopiero co zjadł śniadanie. Przyszło mu jednak do głowy, że kawałek lub dwa kawałki ciasta popite jakimś trunkiem dobrze, że mu zrobią po przeżytym strachu. Grandwald tymczasem wciąż jeszcze stał za drzwiami i śmiał się dość długo, chociaż cichutko. Po chwili podszedł bliżej i ostrzem laski wyskrobał na pięknych, zielonych drzwiach frontowych hobbita jakiś dziwaczny znak. Odszedł potem w tym samym momencie, gdy Bilbo, kończąc drugi kawałek ciasta, nabrał przeświadczenia, że bardzo sprytnie wymigał się z wszelkich przygód.